krajem, ale teraz nim nie jest.
I don't know if America ever was a Christian country or not, but it's not now.
My też jesteśmy pogańskim narodem. Co się stało?
We are a pagan nation also.
Książka Charlesa Lyella miała bardzo duży wpływ na młodego Karola Darwina.
What has happened? Charles Lyell's book had a very strong influence on a young preacher named Charles Darwin.
Ukończył szkołę biblijną, żeby być kaznodzieją. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym, po dwudziestu dwóch latach pisania, Darwin w końcu wydał swoją książkę o pochodzeniu gatunków.
Darwin graduated Bible college to be a preacher. In eighteen fifty-nine, after twenty-two years of writing, Darwin finally published the book,
Później powiem więcej o jej prawdziwym tytule.
The Origin of Species.
Na filozofię Darwina mocny wpływ wywarli ludzie tacy jak Charles Lyell i Thomas Malthus.
We'll talk about that later, the real title of the book. Darwin's philosophy was strongly influenced by people like Charles Lyell, people like Thomas Malthus.
Malthus napisał książkę, w której stwierdził: rodzi się więcej dzieci niż może przeżyć.
Malthus had written a book that said there are more babies born than can possibly survive.
Najlepiej więc, jeśli najsłabsze umrą.
So it's best if the weakest die off.
To oddziaływało na ludzi takich jak Charles Dickens, który napisał opowieść wigilijną.
That greatly influenced people like Charles Dickens when he wrote the Christmas Carol.
Pamiętasz scenę, kiedy Scrooge mówi: jeśli ma umrzeć, niech umiera jak najszybciej, przynajmniej nie będzie nadmiaru ludzkości.
Remember the scene in there where Scrooge said, well, if he's gonna die, let him die. Then he decreased the surplus population.
Pamiętasz to zdanie? Zrozumiesz opowieść wigilijną, historię, jaką kryje dopiero wtedy, gdy zrozumiesz, jaką rolę odgrywa w niej ewolucja.
You can, I don't think you can understand the Christmas Carol, the history behind that, until you understand how evolution ties in. James Hutton's book made people doubt the earth was six thousand years old.
Książka Jamesa Huttona sprawiła, że ludzie zwątpili, że Ziemia ma sześć tysięcy lat.
Along came Charlie Lyell, and people began to doubt the flood, because instead of the flood making all those layers, they said, oh, maybe each layer is a different age.
Gdy pojawił się Lyell, ludzie zwątpili w potop. Bo już nie potop był przyczyną wszystkich warstw. Spytał, a może każda warstwa ma inny wiek?
And then along came Charlie Darwin, and people began to doubt the creator.
A potem pojawił się Karol Darwin i ludzie zaczęli wątpić w Stwórcę.
And so by the mid eighteen hundreds, the Western world, at least, was left in a bad situation.
I tak w połowie dziewiętnastego wieku świat, przynajmniej ten zachodni, znalazł się w złej sytuacji.
They said, well, if there's no God, who's in charge?
Ludzie pytali, skoro nie ma Boga, to kto ma władzę? Cóż, pewnie my.
Well, it uh, must be us.
To zaprowadziło prosto do humanizmu.
This led directly to the rise of humanism.
Humanizm naucza, że nie ma Boga, więc my musimy być bogami.
Humanism is the teaching that there is no God, so we must be God.
To my ustanawiamy zasady, decydujemy, co jest dobre, co złe.
We make the rule.
Przez następnych pięćdziesiąt lat od ukazania się książki Darwina na świecie pojawiło się wiele izmów.
We decide what's right and wrong. For the next fifty years, after Darwin's book came out, many isms arose in the world: Marxism, Nazism, communism.
Marksizm, nazizm, komunizm.
These things, communism would have been just a footnote in a history book if it hadn't been for evolution coming along at the right time.
Komunizm byłby tylko epizodem w historii, gdyby nie ewolucja, która pojawiła się w odpowiednim czasie.
You never would have heard of communism, most of us.
Nikt nigdy nie słyszałby o komunizmie, na pewno nie większość z nas, gdyby nie Karol Darwin, który przedstawił uzasadnienie dla jego głupiej idei.
If it hadn't been for Charles Darwin coming along and giving justification for that dumb idea of communism.
Hoyle powiedział: męczy mnie przeświadczenie, że ta nihilistyczna filozofia, którą przyjęła tak zwana wykształcona opinia publiczna po publikacji o pochodzeniu gatunków, skierowała ludzkość na drogę automatycznej autodestrukcji.
Hoyle said, I'm haunted by a conviction that the nihilistic philosophy, which so-called educated opinion chose to adapt, adopt following the publication of The Origin of Species, committed mankind to a course of automatic self-destruction. A doomsday was then set ticking.
Rozpoczęło się odliczanie do dnia sądu.
I agree, Fred. Once you start believing there's no God and we're in charge, then we're in trouble.
Zgadzam się. Jak zaczniesz wierzyć, że nie ma Boga i my rządzimy, to pojawi się problem.
There was a Russian atheist astronomer came to America one time.
Kiedyś przyjechał do Ameryki rosyjski astronom, ateista.
He spoke at one of the universities, and he said, now, folks, either there is a God or there isn't.
Przemawiał na jednym z uniwersytetów i powiedział: albo jest Bóg, albo go nie ma.
I thought, boy, this guy's brilliant.
Pomyślałem, ojej, jaki błyskotliwy gość.
But then he said, both possibilities are frightening.
Ale potem powiedział, obie możliwości są zatrważające.
I thought, wow, now that is brilliant.
Wtedy pomyślałem, to jest naprawdę błyskotliwe.
You see, if there is a God, we better find out who he is and find out what he wants and do what he says.
Jeśli jest Bóg, lepiej dowiedzieć się, kim On jest, czego chce i lepiej robić to, co On chce.
If there is no God, we're in trouble.
Jeśli nie ma Boga, mamy problem, bo mkniemy przez kosmos z prędkością ponad stu tysięcy kilometrów na godzinę, a nikt nad tym nie panuje.
Because we're hurtling through space at sixty-six thousand miles an hour and nobody's in charge. Pretty scary thought.
Przerażająca myśl.
Charles Darwin said, often a cold shudder has run through me as I have asked myself whether I may have devoted myself to fantasy.
Karol Darwin powiedział, często przeszywa mnie zimny dreszcz, gdy zadaję sobie pytanie, czy nie poświęcam się wymysłowi.
Well, Charlie, you did devote yourself to a fantasy.
Cóż, Karol, rzeczywiście poświęciłeś się wymysłowi. Jeżeli wierzysz, że pochodzisz od skały sprzed ponad czterech miliardów lat, potrzebujesz pomocy.
You believe you came from a rock four point six billion years ago, you need help. You were designed for a purpose.
Zostałeś stworzony dla pewnego celu, a jaki to cel?
Now, what is it? There are four great questions that every single religion in the world tries to answer.
Są cztery pytania, na które każda religia na świecie próbuje odpowiedzieć.
Even atheism, which is a religion, you have to believe there is no God.
Nawet ateizm, który jest religią, bo musisz wierzyć, że nie ma Boga.
There's no way to know that.
Nie można tego wiedzieć.
The four great questions every religion tries to answer.
Te cztery wielkie pytania to kim jestem, skąd pochodzę, dlaczego tu jestem oraz gdzie pójdę, gdy umrę.
Who am I? Where did I come from? Why am I here? And where am I going when I die? The way you answer these questions depends upon how you view the world.
Twoja odpowiedź na te pytania zależy od poglądu na świat.
There are basically only two ways to look at this world.
Zasadniczo istnieją dwa poglądy. Jeden mówi, istnieje niesamowity projekt, musi więc być projektant.
One view says, you know, this incredible design, there must be a designer.
To światopogląd kreacjonisty.
That's the creationist worldview. Other people look at the world and say, you know, nobody made it.
Inni patrzą na świat i mówią, nikt go nie stworzył, powstał sam.
It just made itself. They don't believe God created the heaven and the earth.
Nie wierzą, że Bóg stworzył niebo i ziemię.
They think a big bang made this world from nothing.
Myślą, że wielki wybuch uczynił ten świat z niczego.
That's called the humanist worldview.
To humanistyczny światopogląd. Świat powstał sam.
It just made itself. The first plank in the Humanist Manifesto, nineteen thirty-three, was the universe is self-created, self-existing, not created.
Oto pierwszy punkt w manifestie humanistycznym z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Wszechświat stworzył się sam, sam istnieje, nie był stworzony.
That's the first thing you have to agree to to be a humanist.
To pierwsza rzecz, w której trzeba się zgodzić, by być humanistą.
Now, the Humanist Manifesto two in nineteen seventy-three and Humanist Manifesto three in the year two thousand.
Jest też manifest humanistyczny drugi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku i trzeci z roku dwutysięcznego.
They have to declare what they believe. Humanism is a religion.
Oba deklarują, w co wierzą humaniści.
You have to believe there is no God. So why is this theory dangerous?
Humanizm to religia, musisz wierzyć, że nie ma Boga.
Evolution, I am convinced, after studying this now for thirty-some years, evolution is absolutely the foundation for communism, Marxism, Nazism, socialism, racism.
Dlaczego ta teoria jest niebezpieczna? Po trzydziestu latach badań jestem przekonany, że ewolucja to bezwzględnie fundament komunizmu, marksizmu, nazizmu, socjalizmu i rasizmu.
We'll get into some more of that in a minute. Number one, I think evolution is dangerous because it's bad science based on lies.
Więcej o tym za chwilę.
There is no scientific evidence to back up this evolution theory.
Po pierwsze uważam, że ewolucja jest niebezpieczna, bo to zła nauka oparta na kłamstwach.
We've been offering two hundred fifty thousand dollars for a long time at our ministry for somebody who could give us some real scientific evidence for evolution.
Nie ma naukowego dowodu na poparcie teorii ewolucji. Już od dawna oferujemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów każdemu, kto dostarczy prawdziwego naukowego dowodu na ewolucję.
It is funny, brother, to see the people try to turn stuff in. One guy said, I've got proof for evolution. I said, really, what do you have?
Zabawne, jak ludzie próbują coś znaleźć.
He said, well, I'm working in the laboratory right now, and we have developed soybean plants that are resistant to frost.
Pewien człowiek powiedział, mam dowód na ewolucję. Spytałem, naprawdę? Co masz? Powiedział, pracuję w laboratorium.
I said, man, that's good.
Właśnie wyhodowaliśmy soję odporną na mróz.
Oh, really handy. I said, what did you start with?
Powiedziałem, to dobrze, to bardzo pożyteczne.
He said, well, uh, soybeans.
A od czego zaczęliście?
I said, oh, what do you have now?
Odpowiedział, no, od soi.
He said, I've got a whole new species.
A co teraz macie? Odpowiedział, mamy całkiem nowy gatunek.
I said, of what? Of, uh,
Spytałem, ale czego? No, soi.
I said, I'm sorry, sir.
Powiedziałem, przykro mi, ale to nie ewolucja, to odmiana soi.
That's not evolution, okay? That's a variety of a soybean plant.
To ciekawe, cieszę się, że potrafisz takie rzeczy, ale to nie jest ewolucja.
And it's interesting, and I'm glad you're able to do that. But that's not There is no evidence whatsoever that any animal ever produced a different kind of animal.
Nie ma żadnego dowodu, że jakieś zwierzę kiedykolwiek wydało innego rodzaju zwierzę.
So why would anybody believe such a dumb idea?
Dlaczego więc ludzie wierzą w tak głupią ideę? I dlaczego jest to tak niebezpieczne?
And how can it be so dangerous?
Cóż, za chwilę powiemy o niektórych izmach.
Well, we'll cover some of the isms in just a minute.
Ewolucja oparta jest na kłamstwach i złej nauce.
But evolution is based on lies and bad science.
Nie ma dobrej nauki na poparcie tej teorii.
There is no good science to back it up. This textbook says evolution is a fact.
Ten podręcznik mówi, ewolucja to fakt, nie teoria. Ptaki powstały z nieptaków, a ludzie z nieludzi.
Evolution is a fact, not theory. Birds arose from non-birds and humans from non-humans.
Nikt, kto pretenduje do rozumienia naturalnego świata, nie może zaprzeczyć tym faktom, tak jak nie może zaprzeczyć, że Ziemia jest okrągła, obraca się wokół własnej osi i wokół Słońca.
No person who pretends to any understanding of the natural world can deny these facts any more than she or he can deny that the earth is round, rotates on its axis, and revolves around the sun.
Wygląda na to, że autor ma umysł otwarty na dyskusję, prawda?
Sounds like he's open-minded for discussion, doesn't it?
To nie jest fakt, ewolucja to mantra.
This is not a fact, folks. Evolution is a mantra. They say this over and over and over, hoping it will become true.
Stale ją powtarzają z nadzieją, że stanie się prawdą.
It's, it's all it is.
Och, mam nadzieję, że to fakt.
They just keep repeating it.
To fakt, to fakt.
Oh, evolution is a fact, it's a fact, it's a fact. Well, you better de- define what you're talking about with evolution. We do that on videotape number four, six different meanings of this word evolution.
Lepiej określ, o co ci chodzi, gdy mówisz ewolucja. Zobacz D V D numer cztery.
This textbook says evolution has evidence from fossils, from structure, from molecular biology, from development.
Ten podręcznik mówi, ewolucja ma dowód ze skamieniałości, z budowy, z biologii molekularnej, z rozwoju. Wszystkie dowody używane na poparcie ewolucji obalono.
Any evidence that's used to support evolution has been proven wrong.
Wiele razy mówiłem, że nie próbuję wyrzucić ewolucji z książek, chcę tylko wyrzucić kłamstwa.
Now, I said many times, I'm not trying to get evolution out of the schools.
Kilka lat temu prawie uchwalono w Arkansas ustawę.
I just want the lies out of the textbook.
Byłem tam zeznawać przed Senatem, przed Komisją Izby Reprezentantów, która przyglądała się ustawie H B dwadzieścia pięć czterdzieści osiem, o ile dobrze pamiętam.
We almost got a bill passed in Arkansas a couple of years ago, and I went up to Arkansas and testified before the Senate, before the House Representatives Committee that was looking at this bill, H B twenty-five forty-eight, I believe it was.
Ustawa głosiła, Arkansas nie będzie świadomie używać pieniędzy z podatków na zakup materiałów, które zawierają celowo fałszywe informacje.
And it was the bill simply said, Arkansas will not use tax dollars to purchase materials if they contain knowingly fraudulent information.
Nie będziemy kupować książek, w których są kłamstwa.
We're not going to buy books that have lies in it.
Podałem kilka przykładów jak te na moich seminariach.
And he gave a few examples, like some of the examples I gave in my seminar.
Jeśli jest napisane embrion ma szczeliny skrzelowe, nie kupimy książki.
If it says the embryo has gill slits, we're not going to buy it.
Stałem i zeznawałem czterdzieści pięć minut przed tą komisją.
I stood up and testified for forty-five minutes before this committee.
Kiedy skończyłem, kobieta z Unii Swobód Obywatelskich powiedziała, to jest wyraźnie antyewolucyjna ustawa.
After I got done, the A C L U lady, a woman, she got up and she said, folks, this is obviously an anti-evolution bill.
Jeden z posłów na to, proszę pani, w ustawie nie ma mowy o ewolucji.
One of the representatives said, uh, ma'am, evolution is not mentioned in this bill.
Ustawa ta mówi jedynie, że nie będziemy kupować książek, jeśli są w nich kłamstwa.
All this bill says is we're not going to buy books if they have lies in them, and these things are lies, so we're not going to buy that book.
A te rzeczy to kłamstwa. Nie kupimy tej książki. Jak może pani mówić, że to antyewolucyjna ustawa?
How can you say this is an anti-evolution bill? And she said, everything mentioned in this bill is used to support the evolution theory.
Odpowiedziała, wszystkiego, o czym mówi ta ustawa, używa się na poparcie teorii ewolucji.
And the guy said, well, ma'am, is it true that these things mentioned here are, are, are false?
Poseł spytał, ale czy prawdą jest, że rzeczy tu wspomniane to kłamstwa?
She said, well, yes, but obviously this is an anti-evolution bill.
Odparła, tak, ale ta ustawa jest wyraźnie antyewolucyjna.
She knew full well.
Doskonale wiedziała, że jeśli usuniemy kłamstwa z podręczników, nic nie zostanie na poparcie teorii ewolucji.
If you, if you took all the lies out of the textbooks, there would be nothing left to support the evolution theory. I was in a debate one time at University of West Florida, and the uh, professor got up and he said, now, Mister Hovind, you're claiming all these things are lies, and you're right.
Uczestniczyłem kiedyś w debacie na Uniwersytecie Zachodniej Florydy. Pewien profesor powiedział: Panie Hovind, twierdzi pan, że te rzeczy to kłamstwa i ma pan rację.
You're, all these things have been proven wrong.
Wszystko to obalono.
But, he said, I got a question for you.
Mam pytanie. Mówi pan, że trzeba usunąć to z książek, ale czym to zastąpić?
You told us we got to take all this stuff out of the book. What are you going to replace it with? I said, uh, folks, what he's trying to not say is, uh, if we want the kids to believe in evolution, we have to give them some evidence, and all we have are these lies, and you want to take these out of the book, so you better find some more evidence for my theory.
Powiedziałem do wszystkich. Ten pan próbuje powiedzieć, chcemy, żeby dzieci wierzyły w ewolucję i musimy dać im jakiś dowód. Wszystko, co mamy, to te kłamstwa. Pan chce je usunąć. Lepiej niech pan znajdzie jakiś dowód na naszą teorię.
I said, sir, if you don't have any evidence for your theory, I'm sorry, maybe you ought to consider getting another theory.
Powiedziałem, jeśli nie ma pan żadnego dowodu na swoją teorię, przykro mi bardzo, ale może powinien pan rozważyć zmianę teorii.
I can suggest one for you, if you'd like.
Mógłbym jedną zasugerować, jeśli pan zechce.
He did not like it. He don't want to hear about it.
Nie chciał.
Okay.
Nie chciał nawet o tym słyszeć.
All they have to support their theory are things that have been proven wrong many, many years ago.
Wszystko, co mają na poparcie tej teorii, zostało obalone wiele lat temu.
Here's some of the lies we covered in the first how many hours of this seminar so far.
O niektórych kłamstwach mówiliśmy w pierwszych godzinach tego seminarium.
I'll just review them very, very quickly.
Oto krótki przegląd.
The Colorado River was not formed slowly.
Wielki Kanion nie był powoli formowany przez rzekę Colorado, która przepływa przez kanion.
Or the Grand Canyon did not slowly form by the Colorado River running through it. The geologic column does not portray Earth's history.
Kolumna geologiczna nie przedstawia historii Ziemi.
It does not even exist anywhere in the world.
Właściwie nigdzie na świecie nie występuje.
Rocks do not date the fossils.
Skały nie datują skamieniałości, skamieniałości nie datują skał.
The fossils do not date the rocks. It is based on circular reasoning.
To błędne koło w rozumowaniu.
We cover that on video tape number four.
D V D numer cztery.
There are no index